Dobrze, to <laughs> witam, bo oni przyjadą, to nie ma.
Przymknąć tylko trzeba.
Witam bardzo serdecznie na konferencji prasowej poświęconej programom skierowanym do seniorów, czyli programowi Senior Plus i Aktywni Plus oraz konkursowi Samorząd Pro Familia. W konferencji biorą udział wojewoda podlaski pan Bohdan Paszkowski, pełnomocnik wojewody do spraw rodziny pani Barbara Kosmaczewska z Wydziału Polityki Społecznej Podlaskiego Urzędu Wojewódzkiego i pani Urszula Czarnecka, zastępca dyrektora Wydziału Programów Rządowych i Funduszy Europejskich Podlaskiego Urzędu Wojewódzkiego. Panie wojewodo, prosimy o zabranie głosu.
Dzień dobry, proszę Państwa. Rządy Prawa i Sprawiedliwości od samego początku szczególny nacisk położyły na to, żeby rozwijać programy prorodzinne, prospołeczne. W całym okresie sprawowania rządu wzrastają nakłady na wymiar polityki rodzinnej, tak aby rozszerzyć. Ja dzisiaj te programy. Ja dzisiaj chciałbym skupić się na trzech takich inicjatywach, które w tej chwili w zakresie naborów trwają. Chciałbym wspomnieć o programie Senior Plus, chciałbym wspomnieć o programie Aktywni Plus oraz poruszyć sprawę dotyczącą możliwości udziału w konkursie, który jest organizowany przez Ministerstwo Rodziny i Polityki Społecznej, a mianowicie konkursie Pro Familia. To jest konkurs, który ma szczególnie aktywne samorządy w zakresie prowadzenia polityki rodzinnej wyróżnić. Wspomniałem na początku o tych dwóch programach Senior Plus i Aktywni Plus z racji tego, że dotychczasowe programy w tym zakresie, jeden o tożsamej nazwie Senior Plus, a drugi o nieco innej nazwie, to był taki program społecznej aktywności osób starszych, ASOS, właśnie w tym wydaniu, który obowiązywał poprzednio, się zakończyły. W tej chwili Ministerstwo Rodziny, rząd podjął decyzję o tym, aby te programy kontynuować. Senior Plus to jest program, który w swym głównym założeniu wspierał politykę na rzecz seniorów w formie tworzenia i dofinansowania domów seniora lub klubów seniora. Ten program obowiązywał od roku 2015 do roku 2020. Natomiast również program, o którym wcześniej wspomniałem, a mianowicie aktywności społecznej osób starszych, również w tych latach obowiązywał. Z uwagi na to, że oba programy cieszyły się bardzo dużym zainteresowaniem, podjęto decyzję rządową, aby te programy kontynuować. Jeżeli chodzi o program Senior Plus, postanowiono, że w tym okresie od roku 2021 do 2025 ten program uzyska alokację w wysokości 300 milionów złotych. Taki będzie program tego, budżet tego programu i alokacja taka roczna w tym roku jest przewidywana 60 milionów. Dlaczego ten program jest kontynuowany? No, po pierwsze to dlatego, że cieszy się dużym zainteresowaniem w skali kraju, ale również w naszym regionie. W naszym regionie, jak Państwo wiecie, w 2015 roku funkcjonowały takie dwie placówki. W kolejnych latach uruchomiliśmy 44 takie placówki. Stąd też mamy w tej chwili takich placówek, można powiedzieć, że 46. W tej chwili miejsc w tych domach, licząc i te, które funkcjonowały w roku 2015, mamy ponad 900. W sumie gmin, które i jeden z powiatów, bo w zasadzie jeden z powiatów ten program realizował, mamy w tym programie zaangażowanych prawie 30 jednostek. Jednym słowem, mamy taką dynamikę wzrostową, jeżeli chodzi o zainteresowanie, stąd też program będzie kontynuowany. A z uwagi na to, że jeszcze trwa nabór, tutaj warto o tym pamiętać, ten nabór trwa do 24 marca, rozpoczął się 26 lutego. Stąd też mój apel do samorządów, aby w tym programie aktywnie zauczestniczyć. Trzeba też pamiętać, że program posiada dwa takie podstawowe moduły. Pierwszy to jest związany z utworzeniem domu lub klubu seniora i tutaj te maksymalne dofinansowanie do utworzenia takiej placówki wynosi 400 tysięcy złotych. W przypadku klubu seniora jest to kwota 200 tysięcy złotych. Ta rozróżnienie między kategoriami tych placówek no jest takie podstawowe kryterium, to jest to, że dom seniora musi funkcjonować w zasadzie przez wszystkie dni robocze tygodnia, natomiast klub seniora ma trochę w tym zakresie nieco inne rygory, choć takie godzinowe, powiedzmy, limity, kiedy powinien funkcjonować. Ale też trzeba pamiętać o kolejnym module tego programu, a mianowicie module polegającym na tym, że w już obecnych utworzonych domach czy klubach seniorów uzyskuje się dofinansowanie do funkcjonujących ich miejsc. Te dofinansowanie wynosi od 400 zł do miejsca w klubie seniora, a do 200 zł czy 200 zł w klubie seniora. I zachęcamy jeszcze samorządy do tego, żeby takie placówki tworzyły w naszym województwie. Jak mówiłem, prawie 30 samorządów już utworzyło takie placówki. Są też i samorządy, w których powstają kolejne placówki. Nie tylko jest jedna, ale czasami i więcej. Stąd też mimo tych trudnych pandemicznych czasów no zachęcamy, aby ta forma aktywizacji seniorów była również rozwijana. Drugim programem, który w tej chwili również jest realizowany, to jest kontynuacja tego programu, o którym mówiłem. To jest program Aktywni Plus. Ten program również uzyskał swoje możliwości budżetowe. Jest tutaj przewidywane dofinansowanie w wysokości 200 milionów złotych w ramach oczywiście tego cyklu wieloletniego, który się rozpoczyna w tym roku, a kończy się w roku 2025. Jak mówiłem, ten program jest swego rodzaju kontynuacją programu zwiększania aktywności osób starszych, w skrócie ASOS.
Tak tytułem przykładowym powiem, że z tego programu w zeszłym roku na terenie naszego województwa realizowano 15 projektów na kwotę przekraczającą prawie 900 tysięcy złotych. Tutaj taka ogólniejsza uwaga, mianowicie o ile program Senior Plus jest dedykowany do jednostek samorządu terytorialnego, ten program jest dedykowany przede wszystkim organizacjom pozarządowym. W tym programie skupiamy się na kilku takich osiach działalności. Jedną z tych osi jest aktywność społeczna, czyli zwiększamy aktywność seniorów, działalność na ich rzecz w tym zakresie. Kwestia jest następna, to partycypacja społeczna, czyli zwiększanie udziału poprzez samoorganizowanie się seniorów, a później no powiedzmy organizowanie, przekazywanie powiedzmy tych działań seniorów w otoczeniu, na zewnątrz. Następna kwestia wiąże się z rozwijaniem działalności na rzecz uaktywniania seniorów w tych obszarach nowych technik informacyjnych, czyli to się nazywa włączenie cyfrowe. No i ten ostatnia jakby forma kierunku rozwoju tego programu to jest kwestia związana, jak tutaj Państwo widzicie, przygotowanie do starości. Pod tym się kryje, powiedzmy, no taka międzypokoleniowa przede wszystkim integracja, tak aby seniorzy nie tylko skupiali się, powiedzmy, w ramach tych działalności jakby w środowisku swoim, ale żeby mogli również liczyć na tą solidarność międzypokoleniową. W tym roku przewidywana jest alokacja tych środków w wysokości 40 milionów złotych. Mówimy tutaj o tych alokacjach, które dotyczą alokacji ogólnokrajowych, bo cechą tych programów jest to, że o ile przy programie Senior Plus jeszcze ten wstępny element klasyfikacji wniosków, oceny ich jest dokonywany na poziomie wojewódzkim, ale później są one przekazywane do Ministerstwa Rodziny i Polityki Społecznej. W przypadku programu Aktywni Plus, tak jak było poprzednio, również ten program jest rozstrzygany na poziomie Ministerstwa Rodziny, czyli nie ma jakby takich wyszczególnionych puli na poszczególne województwa środków, tylko dokonywane jest podział środków na szczeblu centralnym, czyli Ministerstwa Rodziny. I dodam jeszcze na koniec, myślę, że tutaj rozwinięciem tego za chwilę zajmą się tutaj towarzyszące mi osoby, ale powiem jeszcze o jednym konkursie, który jest jakby uzupełnieniem tego, o czym wcześniej mówiliśmy, a mianowicie polityki prorodzinnej, a mianowicie do końca marca jest nabór w konkursie, przeprowadzany jest nabór w konkursie Pro Familia. Jest to taki konkurs organizowany przez Ministerstwo Rodziny i Polityki Społecznej, a który ma na celu to, by ogólnokrajowo wyłonić najbardziej zaangażowane w politykę prorodzinną samorządy. Stąd też również zachęcamy do tego, żeby samorządy z terenu naszego województwa poprzez złożenie odpowiednich dokumentów, bo tutaj przewiduje się trzy rodzaje dokumentów. Pierwsze to jest przygotowanie takiej deklaracji o uczestnictwie w tym konkursie. Drugim to jest kwestia przygotowania takiego ankiety, która jest w ramach tego konkursu konieczna do wypełnienia. No i trzecia to zaprezentowanie swoich, powiedzmy, planów dotyczących wspierania polityki prorodzinnej. Ten konkurs trwa. Też zachęcamy, aby samorządy z naszego województwa w tymże konkursie zauczestniczyły, z tego powodu, że no na pewno docenienie tych wysiłków, które nasze samorządy dokonują, myślę, że na pewno by było rzeczą bardzo istotną, aby upowszechnić te zasady polityki prorodzinnej, które również na terenie naszego województwa są przez samorządy realizowane. Dziękuję.
Bardzo dziękujemy. Tutaj panie są, tak jak pan wojewoda powiedział, w celu uzupełnienia tych informacji, aczkolwiek informacje były dość szczegółowe. Jeśli mają Państwo jakieś pytania, to oczywiście panie chętnie na nie zapewne odpowiedzą.
Albo coś uzupełniamy.
Tak. Nie? Może
No jeśli idzie o konkurs Samorząd Pro Familia, pan wojewoda w zasadzie wszystko,
pani zobaczy, tylko może pani...
co trzeba przedstawił państwu. No cóż mogę dodać, ja ze swojej strony bardzo zachęcam, ponieważ uważam, że to jest konkurs prestiżowy. Nagrodą jest tytuł Samorząd Pro Familia, który można się posługiwać przez cały rok do następnego i również, bo to jest cykliczny w ogóle konkurs, dla wszystkich gmin, jakie są w Polsce, z podziałem na 5 kategorii. Pierwszą jest gmina wiejska, następna kategoria miejsko-wiejska, Od 20, trzecia grupa to jest od 20 do 100 tysięcy i powyżej 100 tysięcy. Także każda gmina ma szansę, żeby zdobyć tytuł, a jednocześnie pokazać to, co robi, bo każda z gmin robi coś dla rodziny pozytywnego. No i głównie chodzi o to działania prorodzinne, o tą politykę prorodzinną, żeby ją realizować, ponieważ jak sama nazwa Ministerstwa Rodziny świadczy o tym, że działania wszelkie wokół rodziny są istotne i bardzo wskazane i niezbędne, potrzebne dla społeczeństwa. Także wydaje mi się, że wszystko powiedziałam. Zapraszamy chętnie do udziału w konkursie. Proste 3 dokumenty do wypełnienia. Tak jak pan wojewoda w zasadzie powiedział, ankieta ma tylko 23 pytania, prostych pytań 23 jest, na które trzeba odpowiedzieć. No i później opisać działania strategiczne w zakresie polityki prorodzinnej, jaką planuje się na danym terenie, w danej gminie. I może coś innowacyjnego może być.
A co to może być właśnie?
Opisujemy to, co jest w tej chwili, prawda? To, czym się zajmujemy ponad, pomijamy, powiedzmy, no, opisuje się w ankiecie 500+, opisuje się inne działania, prawda, które są zadaniami zleconymi. A to głównie chodzi, żeby wykazać, co gmina z własnej inicjatywy, ze swoich środków proponuje dla społeczeństwa, dla rodzin, bo tu chodzi o rodziny 3+, rodziny wielodzietne, czy w ogóle o rodziny, ale głównie działania ponadstandardowe, te, które na co otrzymują środki, powiedzmy, z zadań zleconych, to trzeba opisać, ale również te własne, które inicjują i realizują.
Czyli na przykład budowa żłobków na przykład, tak?
Na przykład, tak, przyznawanie stypendiów może w jakimś zakresie, czy sportowe, czy jakieś artystyczne. O takich rzeczach myślę. Becikowe to ponad z gminnych środków. O takich sprawach, które gmina realizuje u siebie. No i to jest projekt, konkurs cykliczny, także za rok chodzi nam również, ministerstwo również o to, ażeby inicjować wśród innych gmin, bo powiedzmy w tym roku bez wątpienia 5 samorządów otrzyma ten tytuł i będą 3 wyróżnienia, ale to jest takim przekaźnikiem i formą, taką pewną drogą, otwarciem drogi dla innych, prawda, że skoro inni mogą, ja także mogę, prawda. To jest taką pewną formą promowania działań gminy. No nie wiem, co mam dodać, także ja dziękuję, tyle mogę w tym zakresie.
Pięknie dziękujemy.
Panie wojewodo, a czy w ramach programu Senior Plus są planowane powstanie kolejnych punktów dla seniorów w województwie podlaskim, o których my może jeszcze nie wiemy? Wiemy, że już trochę jest, ale czy może kolejne powstają?
Są w planach.
To znaczy temu służy ten nabór, żeby kolejne miejsca powstawały. Ja w tej chwili, być może pani dyrektor ma już taką wiedzę, że już wpłynęły jakieś wnioski, bo nabór trwa do 24 marca, czyli już niebawem będzie on ulegał zakończeniu i wtedy się dowiemy, ile tych wniosków wpłynie do naszego urzędu, bo nie będzie.
A ile realnie może powstać takich miejsc w województwie podlaskim w najbliższym czasie?
To trudno powiedzieć. No mamy teraz powiedzmy taki okres szczególny pandemii, kiedy te kluby czy domy mają trochę zmienioną formułę działania z uwagi na to, że pewnie jest trochę trudniej zorganizować jakieś spotkania, spotkać się w klubie, ale są przecież osoby, które z jednej strony no to pracują w tych klubach czy domach i podejmują jakieś działania, żeby te społeczności, które się integrowały w ramach tych placówek, no wspierać w innej formule, chociażby posiadać z nimi taki bezpośredni kontakt, określać, jakie są potrzeby, a nawet je aktywizować być może w takich formułach wsparcia innych seniorów, bo te kluby przecież miały i domy powstawać po to, aby integrować te środowiska, nie tylko jakby oferować im jakieś dodatkowe, atrakcyjne zajęcia, samokształcenie, ale integrować i nie tylko w ramach klubu, ale również aby ta integracja przejawiała się poprzez uczestnictwo w życiu publicznym, w docieraniu do jeszcze innych seniorów, którzy może nie są na tyle chociażby sprawni ruchowo, żeby aktywnie uczestniczyć w zajęciach w domu czy w klubie seniora. Myśmy w ostatnim roku, czyli 2020, tworzyli 13 takich, o ile dobrze pamiętam, domów seniora, plus dofinansowaliśmy tam określoną liczbę miejsc. W sumie tam wydaliśmy ponad, czy może około 2,5 miliona złotych na to, żeby utworzone zostały te kluby albo aby one powstały. Spodziewam się, że w dalszym ciągu będziemy mogli podejmować w tym zakresie aktywną działalność z tego powodu, że no jest ta alokacja spora, bo 60 milionów złotych w ramach całego naszego kraju. Czym więcej będzie wniosków, tym więcej takich placówek powstanie. A z tego co pamiętam, to myśmy w zasadzie na przestrzeni tych ostatnich lat Realizowali wszystkie wnioski, które były przygotowane przez nasze jednostki samorządu terytorialnego. Nie było tak, pani dyrektor potwierdza, że kogoś wykluczaliśmy. No chyba, żeby były jakieś tam problemy, nazwijmy to formalne. Czasami bywały takie sytuacje, że wstępne te deklaracje gdzieś na skutek różnego rodzaju trudności, chociażby z dotrzymaniem terminów, bo ten dom powinien powstać w tym roku, no, w ramach którego budżet jest uchwalony, powinien powstać. Natomiast mam nadzieję, że te wszystkie wnioski, oby jak najliczniejsze, które do tego 24 marca spłyną ze strony samorządu do Podlaskiego Urzędu Wojewódzkiego, spotkają się później z pozytywnym rozstrzygnięciem.
Dziękuję bardzo.
Jeśli nie ma więcej pytań, to bardzo Państwu dziękujemy za udział w konferencji i zapraszamy na kolejne. <laughs>
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Zapraszamy.
I jeśli by były jakieś indywidualne też
Panie wojewodo,
Tak.
pytania, to właśnie.
300 milionów to jest.